Hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, tutaj Hantaa i jak co miesiąc, na koniec miesiąca, właściwie to jest dosyć nowa forma, więc nie wiem, dlaczego mówię, że jak co miesiąc, ale mam nadzieję, że będzie to regularne. Nie, chcę, żeby to było regularne, będzie to regularne. Koniec miesiąca dzisiaj, dzisiaj właściwie Halloween, więc szczęśliwego Halloween, nie wiem nawet jak to powiedzieć, bo wiecie, Halloween się u nas generalnie nie obchodzi w tym. Ja sobie troszeczkę przestawię tą kamerę. O właśnie, Halloween się generalnie nie obchodzi u nas w kraju. Ja też nigdy nie obchodziłem, co najwyżej byłem na jakiejś domówce, bo wiecie, każda okazja jest dobra, żeby zrobić domówkę. Natomiast ja bym się raczej skupił, ale to jest oczywiście moje zdanie, ja bym się raczej skupił na dniu jutrzejszym, czyli dniu, kiedy idziemy i odwiedzamy naszych zmarłych bliskich i świecimy im świeczki i modlimy się za ich duszę. Ale oczywiście każda forma dozwolona. Słuchajcie, zahuncony październik 2016, właśnie go zahuncamy tym filmem. No i słuchajcie, ja już sobie teraz przygotowałem fajnie wypis. Pamiętacie ten zeszyt mój, który dostałem ostatnio właściwie z Pixelboxa, zeszyt z The Walking Dead, właśnie pod zahuncanie miesięcy ja będę sobie go w tym momencie używał. Tutaj troszeczkę siedzę z boku, bo tu się będą pojawiać cały czas różne rzeczy, więc tak wykadrowałem to, także się nie martwcie, że jestem tak z boku, wiecie, to jest taki filmowy manewr. No dobra, więc tak, wypisałem sobie wszystko, zaczniemy tak, od powiedzmy statystyk. W statystyki chciałbym po prostu, wiecie, wprowadzić jakiś porządek na tej całej formie. Ostatnio nie było tego, myślę, że teraz będzie raczej bez cięć, a więcej, wiecie, więcej rozplanowania i więcej takich po prostu stałych punktów, powiedzmy, tego programu zrobimy. Ja chcę przypomnieć, że to właściwie robię też w dużej mierze dla siebie, albo może i głównie dla siebie, żeby po prostu móc później sobie przeanalizować, co robiłem i to w formie notatek i później w formie filmów, ale oczywiście dla Was jest ta forma filmowa, żebyście wiedzieli, co się ostatnio działo na kanale, bo może coś fajnego przegapiliście. Więc tak, zaczynamy od statystyk. Filmów w tym miesiącu udało się zrobić się łącznie z tym dzisiejszym 44, co daje 1,4 filma na dzień. To nie jest najlepsza w sumie statystyka, znaczy i tak dobrze, wiecie, bo niektórzy robią jeden film miesięcznie, nie? Ale to tam jakieś inne duże kanały, które już nie potrzebują robić filmów, bo i tak cokolwiek, jakiekolwiek gówno nie wypuszczą, to i tak to się ogląda. Właśnie mi się przypomniało, że Adbuster zrobił właśnie recenzję książki Kajko. To taki ziomek, który gra w Minecrafta i wydał książkę.
Polecam filmik Adbustera na ten temat. Ja się tu zagłębiać nie będę, więc 1,4 ok, ale wolałbym, żeby to było na poziomie powiedzmy 1,8, takie minimum, tak, żeby tych faktycznie filmów były po dwa dziennie, no wiadomo, czasem się zdarzy jakiś tam dzień luźniejszy, albo przestoju, albo coś nie wyjdzie, ale żeby to było 1,8, nie 1,4, nie 1,4. No i dalej streamy. Streamów zrobiłem w tym miesiącu równe 0. I jestem bardzo zły na siebie, bo ponieważ tak, chciałbym, żeby streamów było co najmniej 4, czy inaczej, 1 tygodniowo. Więc na miesiąc powinny przypadać minimum 4 streamy, a docelowo powiedzmy 2 tygodniowo, czyli 8. No słaba statystyka i mam nadzieję, że w listopadzie to mocno poprawię, bo trochę dupa, trochę ja was zawiodłem w tym momencie i no mam żal do siebie, natomiast z drugiej strony wiem, że po prostu no nie miałem trochę czasu i wszystko takie porąbane, wszystko ostatnio, więc, ale mam nadzieję, że wszystko się zacznie kleić lepiej. Jeżeli chodzi o filmy specjalne, bo właśnie zaczęliśmy od października, właściwie od połowy października zdecydowałem w końcu zacząć tą serię filmów specjalnych, czyli jeszcze raz przypomnę, są to albo vlogi książkowe, albo vlogi inne, albo vlogi wyjazdowe, czyli no takie właściwie kompilacje z tych wyjazdów, co tam było, z imprez gamingowych oczywiście, albo Terra Oblitus. I pod tą kategorię podpadają piątkowe filmy specjalne. No i teraz Wam wyświetlam, tadam, tyle udało się zrobić w październiku, czyli dwa vlogi książkowe. Kolejno dziewiąty, czyli Droga Zagłady z uniwersum Star Warsów, to jest początek trylogii Dartha Bane'a i drugi vlog to książka Prize. To książka właściwie polska, taka nowela bardziej. Możecie sobie zobaczyć, filmik nie jest bardzo długi. Za to Droga Zagłady to naprawdę lektura taka na, znaczy filmik to lektura na dłuższe posiedzenie, więc włączcie sobie jakąś grę i możecie zobaczyć. Oczywiście one są clickable i wyświetlają wam się też jakieś tam karty, żebyście mogli przejść do tego. Teraz YouTube wprowadził jakiś nowy feature, jeżeli chodzi o, jest alternatywa do adnotacji, więc ja będę musiał to ogarnąć, jak to wygląda, ale będzie ok. Dalej, jeżeli chodzi o unboxingi, no to standardowo w połowie miesiąca przyszedł Pixelbox, Pixelbox horrorowy. Tutaj się Wam teraz prezentuje i możecie sobie go tam kliknąć, czy kartę z unboxingami i tam powinniście wszystko zobaczyć. Przechodząc dalej, to jest mój pies, jakby ktoś jeszcze go nie widział, pomachaj. To jest ten pies, co tak szczeka strasznie na wszystkich <laughs> nagraniach, więc to jej wina. Jakby co, to jest jej wina. Proszę bardzo. Shame. Dobra, słuchajcie, psa uwalniam. <laughs> Idź Sabunia, idź Sabunia. Możesz sobie iść. Albo możesz zostać. W sumie niech robi co chce. Gry. Odnośnie gier, kategorie, które wydzielam, czyli zakończone gry, planowane gry, gry w trakcie i gry, które w pewnym momencie z jakiegoś powodu porzuciłem i one są do wznowienia. Więc jeżeli chodzi o zakończone tytuły, Shadow Warrior. Tak, Shadow Warrior 1 to jest właściwie jedyny tytuł, który zakończyłem w tym miesiącu. W wyniku bardzo nie poprawiłem, bo w tamtym miesiącu jedyne co zakończyłem to była Mafia 2, jeżeli chodzi o podstawkę.
Z trwających gier oczywiście Shadow Warrior 2, ja wpisałem sobie jedynkę z powrotem do trwających. Shadow Warrior 2 oczywiście to jest na kanale cały czas z T-Voltem, natomiast przez to, że musimy to nagrywać razem, bo znaczy no musimy, chcemy to nagrywać razem, nagrywamy to razem, nie zawsze możemy znaleźć, wiecie, czas, na niektórych filmach słyszycie psa, na niektórych filmach słyszycie cholernych człowieków, sąsiadów, którzy wiercą mi za ścianą. No łącznie z tym, że dzisiaj ja nagrywałem film i nagle i wiercimy, kurde, 2 godziny. 2 godziny w dupę. Dlatego ten film tak późno jest, bo ja chciałem go nagrać dużo wcześniej, ale po prostu wiercili. I słabo było wtedy w takich warunkach nagrywać. W dalszej części kozacy, których no na razie jest trochę przerwa od kozaków, dlatego że ja wymyśliłem, że zrobię pierwszą kampanię całą, przejdę wszystkie 5 misji, natomiast już w drugiej misji, znaczy w pierwszej misji już miałem pewien problem, jeden odcinek w ogóle nie został opublikowany, przeszedłem od razu, wiecie, pominąłem jeden odcinek z publikacją, dlatego że w tym odcinku nie działo się nic. Później ostatnio nagrałem 2 odcinki kozaków i znowu w tych odcinkach nie działo się nic, cały czas tylko przesuwaliśmy tą granicę, a w końcu i przegrałem. Jest to trochę bez sensu, jak się nic w tych odcinkach nie dzieje, jeszcze pomyślę nad tą formą, może coś ciąć, może coś przeskakiwać, nie mam pojęcia na razie, ale po prostu kozacy będą kontynuowani, ale na razie po prostu zająłem się czym innym, dlatego że strasznie mnie zaczęło wkurzać to, że nie mogłem nic w tej grze zrobić. I drugą grą, która zaczęła mnie wkurzać, to Mafia 2 i dodatek Zdrada Jimmy'ego, gdzie już naprawdę zostało niewiele, ale przez dobre 40 minut udało mi się nagrać 5 minut materiału, który i tak był niekompletny, bo nawet to nie była jedna misja. Tą misję powtarzałem chyba z 10 albo z 15 razy, składa się na to chyba z 5 crashów gry, a reszta to są moje po prostu nieudolne próby, więc ja nie wiem, co z tym dodatkiem zrobić. Wy chcieliście po tym jednym odcinku, który w tym miesiącu się pojawił z dodatku Betrayal of Jimmy, chcieliście, żebym kontynuował i chcieliście jeszcze kolejny dodatek z Mafii 2, ale ja nie wiem naprawdę, jak to będzie. Ja się zmuszę i ja nagram ten dodatek do końca, ale poważnie zastanawiam się nad tym, czy robić w ogóle ten dodatek trzeci. No i oczywiście to, co teraz jest na kanale, jest w sumie najpopularniejsze, no nie dobra, najpopularniejsze w sumie jest Shadow Warrior 2, ale w tym momencie wychodzą regularnie odcinki co chwilę z Need for Speed'a Carbona i bardzo się cieszę za wasz odzew, bo naprawdę, naprawdę bardzo ciepło przyjęliście ten tytuł, bardzo dużo jest tam komentarzy, dużo pozytywnych ocen, strasznie się z tego powodu cieszę. Trzymajcie tak dalej, bo naprawdę to jest super i bardzo fajnie się gra, to jest zarąbisty odpoczynek od tych wszystkich, wiecie, nowych tytułów i tak dalej, taki powrót do przyszłości. No i to, co może was teraz w sumie najbardziej interesować, czyli planowane tytuły na listopad. W tym momencie, na koniec października, chyba 28 wyszedł Skyrim Special Edition. Jeżeli śledzicie mój kanał od dawna, to wiecie doskonale, że ja nigdy, absolutnie nigdy nie grałem sam w Skyrima. I to jest bardzo dobra okazja, żeby to zrobić. Więc tak, w listopadzie będziemy grali w Skyrima, ale przypuszczam, że potrwa trochę ta seria, no słuchajcie, Skyrim jest ogromną grą, więc myślę, że troszeczkę nad tym spędzimy, parę miesięcy będzie tego Skyrima, ale postaram się też, żeby Skyrim przodował trochę w tym momencie, ale żeby później po prostu, wiecie, każdy dostawał jeszcze tego Skyrima, jeżeli będziecie chcieli oglądać, a w drugą stronę nie zawalać was też tym i realizować też inne projekty z innych gier. No i drugą grą, w którą też chciałbym popykać, ale to już trochę mniej i trochę bardziej kameralnie, może coś się uda, fajnie by było coś z multiplayera wam nagrać, bo w sumie na tym się ta przede wszystkim gra skupia. Titanfall 2, spróbuję namówić Televolta, żebyśmy troszkę popykali, coś postrzelali, może jakiś tam, nie wiem, ziemniak się znajdzie czy coś. Szczerze mówiąc, Overwatch mi się już zupełnie przejadł, za to myślę, że to może być coś innego, takie wiecie, nie cukierkowe, tylko w końcu badasowa, wiecie, strzelanka multiplayerowa. Battlefield 1 absolutnie mnie do niczego nie zachęcił. No i teraz my przejdźmy do pakietu gier, które były, ale zostały porzucone. Na początek te, które w ostatnim czasie zostały porzucone. Jest to kolejno Homeworld, Poradnik Uśmiechu i Can't Drive This. Can't Drive This zaczynając od końca z tego powodu, że no streamów dawno nie było, to raczej na streamy się będzie nadawać. Może właśnie, przecież ja mam jeszcze jeden kod z T-Voltem. Namówię T-Volta, żebyśmy zagrali w Can't Drive This. Dalej Poradnik Uśmiechu to seria, którą grałem z moją dziewczyną. No musimy do tego wrócić, po prostu nie mieliśmy za specjalnie czasu, ale na pewno do tego wrócimy, tym bardziej, że nie wiem, czy widać w ogóle tą herbatę, ale bardzo bym się jej napił. Tym bardziej, że słuchajcie, dostaliśmy od jednego z was, od jednego z widzów na Facebooka dostaliśmy kompletną mapę, więc chyba zmienimy teraz podejście i będziemy próbowali według tej nowej mapy kompletnej już coś podziałać w tej grze, więc po prostu będą te odcinki bardziej efektywne i nie będziemy nagrywać na przykład półtorej godziny materiału, z czego dostaniecie 30 minut odcinka, bo to trochę się dosyć dużo mijało z celem, a teraz mamy coraz mniej czasu. No i wracając do pierwszej gry, o której powiedziałem, czyli Homeworld, ta seria będzie kontynuowana. Myślę, że po prostu wyznaczę sobie jakieś takie już w listopadzie limity, że na przykład w ciągu tygodnia, żeby nagrać trochę Kozaków i trochę Homeworlda, albo na przykład najpierw skończymy Kozaków, później wrócimy do Homeworlda, coś w tym rodzaju. Na pewno do Homeworlda chcę wrócić i go, słuchajcie, skończyć. No i tu przechodzimy do tych gier, które pożyczyłem już dawno temu, ja je tylko na szybko wymienię, one się tu pojawią. Jest to kolejno Cryostasis, In Verbis Virtus, Betrayer, Alan Wake, Tales from Borderlands, The Evil Within, którego nie zapisałem, i GTA 4. Więc tak, te gry na pewno kiedyś powrócą, może część na streamach, może część już jako zwykłe serie na kanale, ale powrócić na pewno powrócą. No i w sumie teraz jeszcze wspomnę tylko o filmach takich oderwanych troszeczkę od rzeczywistości, które pojawiały się na kanale w tym miesiącu. Przede wszystkim dwa dema, jedno z Car Mechanic Simulator 2015, którego możecie sobie tam kliknąć, zobaczyć i no powiem tyle, no ten Car Mechanic Simulator generalnie jak wszystkie poprzednie części, bo to tam wychodzi co roku, powiedzmy nowa część, No wielki zawód, bo to z mechaniką pojazdową nie ma nic wspólnego. No i druga gra, Outlast 2, to już ciekawszy projekt i no słuchajcie, Outlasta 1 i Whistleblowera naprawdę grało mi się przyjemnie i wam się te serie podobały i jak najbardziej tak, czekam na Outlasta drugiego. Na razie było tylko demo, ponoć musimy czekać, znaczy musimy czekać na przyszłego roku, ponoć nie wakacje, tylko wiosna, ale to się jeszcze zobaczy. Ponadto z takich innych specjalnych filmów, kolejny filmik o rondzie, hej, tym razem w Kielcach. Możecie zobaczyć, co tam znowu nakombinowali. Tak, kolejne najmniejsze rondo na świecie. Dalej mamy Star Wars The Old Republic. Zrobiłem 10. odcinek z tej serii. Tym razem powiem wam, w tym odcinku oczywiście, czyli właściwie już powiedziałem wam, jak za darmo zdobywać walutę premium w tej grze, ponieważ tak, znowu wróciłem do Star Warsów i trochę w niej sobie pykam. A następnie Star Wars, nie Star Wars, przepraszam, co powiedziałem, Need for Speed, tak, Need for Speed. Zrobiłem sobie filmik po prostu mówiący o mojej przygodzie z serią Need for Speed, która towarzyszy mi od wielu, wielu lat, plus wiecie, tam jest bardzo dużo gier, w które się grało, więc wspomniałem tam o wszystkim, więc jeżeli chcecie więcej się dowiedzieć o seriach, w które grałem, w grach, w które grałem, jeżeli chodzi o Need for Speeda i które serie w przyszłości zrobię, a których nie zrobię, to odsyłam was właśnie do tego filmiku, żebyście obczaili. I właściwie w tym filmie to wszystko. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to pamiętajcie, żeby skomentować i ocenić. Please. Wiecie co? Zróbcie co chcecie. Dokładnie. Zróbcie jak uważacie. Możecie nawet łapkę w dół dać, jeżeli wam się ta forma absolutnie nie podoba. To też jakiś wyznacznik. Ale dajcie łapkę, jeżeli nie podoba wam się książka Kajko. Ha. Powinienem jeszcze jakieś clickbaita zrobić z tym Kajko. To będzie dobry pomysł. Nie, to nie będzie dobry pomysł. Nie, to byłby dobry pomysł, ale ja tak nie lubię robić. No, to tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia, zobaczenia. Teraz tak w kamerę robię tak boom. Cześć.